No ale na razie zdecydowanie przeważa Polonia Warszawa w tych pierwszych minutach. Może teraz odpowiedź Bytomian, no i proszę!
No,
I mamy 1-1, ale szybko odpowiedzieli Mariusz Ujek. Drugi jego gol w barwach Polonii Bytom. No i proszę, łatwo przyszło, łatwo poszło.
Leszek, możesz wykrakać znowu liczbę bramek. Faktycznie, jak z taką częstotliwością będą tutaj nas piłkarze raczyli golami, to może być wesoło.
I znów akcja lewą stroną boiska.
Ale tu świetnie poszedł na krótki słupek, tak, na bliższy słupek Mariusz Ujek, takim szczupakiem.
Akcja Jareckiego, który strzelił gola w meczu z Ruchem Chorzów, a teraz zalicza asystę. No i bardzo dobrze Ujek tam wyprzedził Dariusza Pietrasiaka.
No tu się nie popisał się Darek Pietrasiak, tam jednak musi być dużo większa.